Że jak jakieś miejsce stanie się popularne, to zaraz tam wszyscy jadą.
To robimy najazd.
Tak, cały kraj jedzie.
Także nie róbcie najazdu na Skopje, tylko przyjedźcie tu na spokojnie, pozwiedzać.
Tak, rozłóżcie to na kilka miesięcy. Miasto jest piękne, w sumie bardzo, bardzo wolno od turystów, bo tutaj praktycznie wszędzie pusto. Zobaczcie.
Podróżując po Bałkanach, odwiedziliśmy Skopje, stolicę Republiki Macedonii Północnej. W filmie pokażemy Wam monumentalną zabudowę centrum, część z kilkuset zdobiących miasto pomników i figur, a także klimatyczny Stary Bazar, na którym znajdziecie wszystko, czego dusza zapragnie. Zaczynamy! Skopje nigdy nie wyróżniało się na tle jugosławiańskich stolic. Jednak po niszczycielskim trzęsieniu ziemi z 1963 roku zostało praktycznie zrównane z ziemią. Niektórzy w kataklizmie upatrywali szansę na odbudowę stolicy według nowej koncepcji, opierającej się na popularnym wówczas brutalizmie. Jednak już po uzyskaniu niepodległości pojawił się nowy pomysł. Przemiana Skopje w nowoczesną stolicę pełną gmachów nawiązujących do antyku. Osią nowego założenia jest Plac Macedoński, na którego krańcach znajdują się gigantyczne pomniki wojowników. Oficjalnie nie wspomina się ich imion, ale każdy wie, że chodzi o Filipa II i jego syna Aleksandra I, twórców antycznego imperium. Spoglądają na siebie z wysokich cokołów i pozdrawiają serdecznie. Plac przecina koryto rzeki Wardar. Pierwsza przeprawa w tym miejscu powstała już w czasach bizantyjskich, ale w wyniku wielu wojen została rozebrana. Obecny most powstał prawdopodobnie w XV wieku. W czasach tureckich służył jako miejsce straceń. Dookoła placu wyrosły neoklasycystyczne gmachy, każdy z nich ozdobiony kolumnami i posągami. Tutaj nawet miejska spółka wodociągów wygląda jak pałac. Główną bramą do placu jest wysoki na 21 metrów łuk Porta Macedonia. Fasadę zdobi ponad 30 płaskorzeźb przedstawiających najważniejsze wydarzenia z historii Macedonii.
W północnej części centrum znajduje się Czarszija, czyli charakterystyczny turecki bazar. Wchodząc do niego przejdziemy obok dawnej łaźni miejskiej, a obecnie galerii. Niska zabudowa tworzy zwarte centrum z wąskimi uliczkami pełnych sklepów, warsztatów, restauracji i kawiarni.
No i tu możemy się pokręcić chwilę. Bardzo ładnie.
Czegoś szukamy konkretnego?
Zabytków.
Jest to miejsce przenikających się kultur. Tutaj bije serce miasta. W Skopje znajdziemy zarówno meczety, jak i cerkwie. Najważniejszy meczet Mustafy Paszy znajduje się na wzgórzu ponad bazarem. Jest przy nim taras widokowy na Stare Miasto. Dalej od centrum zobaczymy jeszcze meczet sułtana Murada. Jest on znany głównie dzięki wysokiej wieży zegarowej. Na obrzeżach Placu Macedońskiego zobaczymy cerkiew katedralną świętego Dimitriosa. Warto wejść na chwilę do środka, aby zobaczyć bogato zdobione wnętrze oraz wysokie spiralne schody prowadzące do ambony. Z kolei bliżej twierdzy znajduje się nietypowa cerkiew, która wyglądem nie zdradza przeznaczenia. Powstała wraz z otaczającym ją warownym murem. Drewnianą dzwonnicę dobudowano wieki później. Ulokowana na skalnym wzniesieniu twierdza powstała w czasach bizantyjskich. Obecnie nie dzieje się tam zbyt wiele, jest za to ważnym dla miasta punktem widokowym. Z jej murów rozciągają się piękne widoki na panoramę Skopje.
Ach, jak to dobrze być wysokim. Widzisz coś?
I oczywiście nie mogę nic zobaczyć, bo jest tak wysoko.
Placówek muzealnych w mieście jest bez liku. Przy moście zobaczymy Muzeum Archeologiczne. Okazały gmach nawiązuje do najlepszych tradycji antyku. Po drugiej stronie Placu Macedońskiego ulokowano Muzeum Walki Macedońskiej, ukazujące trwającą ponad 5 wieków walkę o niepodległość kraju. Nieopodal znajduje się również Muzeum Holokaustu. Na południu miasta odwiedziliśmy Dom Pamięci Matki Teresy z Kalkuty. Lokalizacja budynku nie jest przypadkowa. Właśnie w tym miejscu znajdował się kościół, w którym została ochrzczona.
Pyszna. Musisz to spróbować. Co wcinasz?
Jakieś mięsko.
Mam nadzieję, że widać te pyszności tutaj na tym talerzu.
Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia.